Dzień dobry, Bartosz Piotrowski, ekspert do spraw inwestycji w firmie DewelopART. Witam w kolejnym odcinku z panią Magdą z firmy Vacation Club. Dzisiaj będziemy rozmawiać o zwrotach, wynikach, ryzykach i jak je ograniczyć. Dzień dobry, pani Magdo.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Pani Magdo, w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, jak wygląda współpraca, warunki, podpisanie umowy i tak dalej, i tak dalej, zniżki. A teraz przechodzimy do twardych danych i jakby mogła pani powiedzieć, jakie są realne obłożenia w górskich miejscowościach, w tym takich miejscowościach jak Polanica?
Wszystko zależy oczywiście od pory roku i od sezonowości, no bo inne obłożenie będziemy mieli w sezonie wysokim, czyli mówimy tutaj lato plus ferie, sezon zimowy, to jest od Świąt Bożego Narodzenia do końca ferii. I plus długie weekendy, czyli to będzie ten weekend, który jest w maju, w czerwcu najczęściej i wakacje. Troszkę inne obłożenie będzie w pozostałej części roku, czyli jeżeli mówimy o marcu, kwietniu, czy też październiku, listopadzie, początku grudnia. Natomiast takie obłożenie orientacyjne w skali roku i estymacje, które nam, estymacyjne, które nam wychodzi w prognozach przyszłych, ale też widzimy na podstawie danych zeszłorocznych, dwa lata wstecz, trzy lata wstecz, obłożenie się waha w skali rocznej w zależności od tego, jak, jakiej wielkości jest to apartament, ile ma miejsc noclegowych. I tutaj mamy wahania od, czy mówimy o takiej skali rocznej, między trzydzieści a pięćdziesiąt procent takiego obłożenia w skali całego roku, nie? Czyli mówimy, że w sezonie poza sezonem wysokim to obłożenie będzie na mniejszym poziomie, będą to głównie jakieś weekendy zajęte też plus jakieś pojedyncze dni. Natomiast w sezonie wysokim to możemy liczyć na zdecydowanie lepsze obłożenie, tak?
Mhm.
Ono gdzieś tam pewnie będzie oscylowało pięćdziesiąt procent i powyżej, czyli wakacje, ferie, no to to obłożenie jest na zdecydowanie wyższym poziomie niż, niż w tym okresie, powiedzmy to, yy, takiego między, międzysezonowego, tylko sezonu niskiego tak zwanego.
Mhm. To, to są dość e, ciekawe liczby, bo my przygotowaliśmy dla naszych klientów e, takie estymacje stóp zwrotu. E, to już nawet przy obłożeniu na poziomie około trzydziestu procent te stopy zwrotu są naprawdę, naprawdę atrakcyjne, a w zasadzie obłożenie na poziomie dwudziestu procent często daje przychód na poziomie lokaty bankowej. Mhm. Oczywiście od tego trzeba jeszcze odjąć czynsz, natomiast, natomiast to, to już są bardzo, że tak powiem, sympatyczne liczby, a nie mówiąc o obłożeniu rzędu czterdziestu do pięćdziesięciu procent, no to wtedy to już jest w ogóle inna, inna liga zwrotu z inwestycji. To, to jest po stronie przychodowej, a, a jakie obowiązki czy koszty są po stro-, operacyjne są po stronie właściciela, a jakie po, po państwa stronie w ramach tego, tego wynagrodzenia, które państwo bierzecie za swoją pracę?
Tak, my generalnie mamy procent dzielony, czyli dzielimy się przychodami z właścicielem z apartamentu na poziomie siedemdziesiąt do trzydziestu, czyli siedemdziesiąt procent jest przychodu dla właściciela, trzydzieści procent dla nas jako operatora i my w ramach tej opłaty robimy wszystko związane właśnie z marketingiem, z zameldowaniem gości, z obsługą gości, z y, obsługą no też w jakiś sposób tych naszych programów lojalnościowych, ale to też jest jeszcze kwestia później z wymeldowaniem gości, z posprzątaniem apartamentu, z przygotowaniem apartamentu na kolejnych gości, więc zarządzanie też całością tego procesu. Koszty, jakie są po stronie właściciela, to są też koszty związane z czynszem i opłaty eksploatacyjne, które po prostu występują w apartamencie, czyli to jest zużycie, prąd, woda, gaz, tak, w zależności od tego, czy jest tam gaz, czy nie ma. Natomiast to jest czynsz plus te opłaty, opłaty po prostu koszty eksploatacyjne.
Okej, super, czyli można powiedzieć, że poza płatnością za czynsz i za media wszystkie koszty są po Państwa stronie. A co w przypadku wyposażenia nieruchomości typu pościel, typu, nie wiem, czajnik, jeżeli się zepsuje?
Jeżeli chodzi o takie wyposażenie ruchome, tak, czyli generalnie rzeczy związane z... Pościel jest zakupowana u nas raz na trzy lata. W związku z tym przez trzy lata my, jest raz płacona pościel i przy, w tym, w ciągu tych trzech lat my po prostu ją w ramach tego zakupu uzupełniamy. Czyli jak coś się zadzieje, to my ją wymieniamy, dodajemy i tak dalej. Za rzeczy, za wyposażenie takie, które są części ruchome w apartamencie, ponosi odpowiedzialność nie mniej niż więcej właściciel, na zasadzie takiej, że jeżeli coś się zepsu, zużyje, po prostu zużyje, czyli na przykład no, czajnik się spali, nikt tego celowo nie zrobił, no to po prostu dajemy informację, że zakupujemy nowy czajnik, tak? I właściciel to zobaczy w pozycji wówczas kosztowej.
Okej.
Natomiast jeżeli jest to jakieś uszkodzenie związane z pobytem gości, gdzie goście faktycznie no, zrobią coś celowo, czyli będzie to uszkodzenie bardzo widoczne, no bo też nie wszystko jesteśmy w stanie, nie wiem, no, przepraszam, ale nikt nie będzie po każdym pobycie liczył wszystkich szklanek, czy jednej szklanki nie brakuje lub dwóch szklanek. I druga rzecz, no troszeczkę absurdem by było, jeżeli byśmy obciążali gości po każdym pobycie, nie wiem, za brak jednej szklanki, tak?
No kogoś, kto zapłacił pięćset siedemset złotych za brak jednego widelca.
Bo tak, za, za na przykład, tak, za koszt jakiś rzędu dwóch, trzech złotych, tak? I teraz, jeżeli jest natomiast jakaś mocniejsza sytuacja, czy jakieś większe uszkodzenie w apartamencie, no to my zabezpieczamy się tak, że pobieramy kaucję od gości. I jeżeli um, ta wada na przykład zostanie przez nas też y, ujawniona, to y, odkryta zaraz po ich pobycie, no to wówczas po prostu y, wszystkimi kosztami, które będą z tym związane, na przykład z naprawą, będą obciążeni w tym przypadku goście, tak? A jeżeli to są jakieś drobne rzeczy, typu właśnie, nie wiem, albo wynikające ze zużycia, typu, nie wiem, po pięciu latach zepsuje się łóżko, no to nie będziemy w stanie obciążyć za zepsute łóżko gościa, ostatniego gościa, no bo tu dochodzimy do sytuacji bardzo absurdalnej, w której za chwilę nikt...
Ostatniego gościa. Mhm. Czyli takie bieżące zużycie no, jest.
Tak. Bieżące zużycie jest po stronie właściciela, tak.
Czy ja, ja ewentualnie te zakupy typu czajnik albo nie wiem, coś takiego, szklanka widzę też w swoim panelu właściciela?
Tak, tak. Widzi pan, ma zakładkę pan z kosztami i, i widzi pan tam, że na przykład jest zakup, nie wiem, yy, czajnika za sto złotych, tak?
Okej.
My też takie koszty yy, staramy się no, minimalizować, tak? Czyli jeżeli widzimy, że coś jest sprawne, w, w szczególności w nowych apartamentach, jeżeli one są w dobrym standardzie wykończone, no to ten rok, dwa, trzy najczęściej to są takie lata, w których tych kosztów naprawdę jest niewiele albo są one bardzo znikome.
Jasne. E, no właśnie, bo też doszliśmy przy tym pytaniu do, do, do ryzyk czy zagrożeń, do tego, co może i pójść inaczej niż w symulacji. No bo symulacja jest symulacją, natomiast no tak jak w przypadku e, gości, to od razu też zadam pytanie, e, no istnieje ryzyko, no bo to ja jako właściciel płacę za media, istnieje ryzyko, że ktoś, nie wiem, będzie bardzo dużo wody zużyje albo dużo prądu podczas swojej wizyty.
Mhm.
Wiadomo, jadąc w góry, najczęściej wychodzimy w góry, tak. Ale zakładając, że ktoś jest mało rozważny i zużyje dużo prądu czy wody. Czy takie w ogóle sytuacje u Państwa się zdarzają? No bo działacie na rynku już lata, macie pod zarządzaniem setki, jeśli nie ponad tysiąc obiektów. Czy zdarzały się Państwu takie sytuacje, że ktoś właśnie ponadnormatywnie zużył prądu albo wody?
To są bardzo jednostkowe przypadki. No i też jednostkowo w takich sytuacjach podchodzimy do tego typu, do tego typu właśnie sytuacji. To nie są przypadki nagminne. Zdarzyło się to kilka, kilkukrotnie, natomiast to w takich przypadkach po prostu sprawdzamy, jak to dokładnie wyglądało, z czego to wynikało, bo czasem to nie jest tak, że to jest wina też gości, bo nastąpiło jakieś uszkodzenie na przykład w centralnego ogrzewania, gdzie po prostu administracja budynku w pewnym momencie za takie rzeczy też gdzieś tam odpowiada lub ktoś, kto był, no zdarzyła się, zdarzyła się też sytuacja, że jeżeli ktoś by no, nalał wody, no to też ma ograniczone, no ktoś by musiał stać, nie wiem, na takie nadnormatywne, umówmy się, nadnormatywne zużycie wody, to ktoś by musiał naprawdę, nie wiem, chyba w, jak pojechałby na tydzień, to z tej wanny nie wychodzić albo po prostu non stop tą wodę lać, więc y, takich kwestii...
Pytam, pytam bardziej tak dlatego, że takie, takie gdzieś tam myśli przychodzą, no bo jeżeli to jest mój koszt, ja muszę co miesiąc za to zapłacić, ale no jeżeli, z tego, co pani mówi, jeżeli to jest kilka przypadków na setki obiektów, yy, które macie w zarządzaniu,
Jasne. No, setki tysięcy rezerwacji, a nawet miliony rezerwacji w skali całej y, działania firmy.
to, no, czy, czy to są dziesiątki tysięcy rezerwacji rocznie. Jeżeli to jest kilka przypadków, no to, to faktycznie to ryzyko jest, jest małe, ale lepiej zapytać.
Tak.
Pani Magdo, co jeszcze może pójść gorzej, inaczej niż to, co sobie zakładamy w, w naszych symulacjach?
Co może pójść gorzej? To, na co my nie mamy wpływu, to jest pogoda i warunki atmosferyczne, które są na zewnątrz. Jeżeli jest piękny sezon, no to jest też tak, że idzie wszystko fantastycznie i wspaniale. Jeżeli zimą jest śnieg, to mamy go, to, to naprawdę tu przy, raz, że y, przyjeżdżają goście, dwa, te zabiegi związane z y, reklamą, z marketingiem mają mniejsze natężenie niż w momencie, kiedy tego śniegu jest mniej. To samo jest latem. Jeżeli jest ładna pogoda, ja nie mówię o upałach rzędu trzydziestu do czterdziestu stopni, bo dla gór to bywa to wówczas średnio postrzegane, ale takich dwadzieścia kilka stopni do powiedzmy tych między dwadzieścia dwa a te dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem stopni, no to naprawdę te rezerwacje też są zawsze na bardzo dobrym poziomie. Jeżeli natomiast non-stop leje i są wakacje, w których pada prawie codziennie deszcz, no to jest to troszeczkę ciężej zrobić, no bo ciężko chodzić po górach non-stop z płaszczem przeciwdeszczowym, prawda?
No to na pewno, to plus jest w takim razie u nas taki, że blisko mamy Zieleniec, gdzie jest ten słynny mikroklimat i tam śnieg jest zawsze.
Tak.
A jeżeli chodzi o pogodę, bo czasem zdarza się, nie wiem, słabsza majówka, słabszy czerwiec.
Mhm.
To czy, czy, czy były takie lata, że cały rok był słaby, czy to jest tak, że nie wiem, czerwiec jest słabszy, ale potem zazwyczaj w wakacje to się odbija?
Zdarza się.
Jak to wygląda?
To jest tak. Cały rok, no to rzadko będzie tak, że on będzie słabszy. Będzie tak, że będą miesiące, które mogą być słabsze. Natomiast właśnie przyjdzie przykład tego roku, lipiec, który był dość zimnym miesiącem, przyszedł sierpień, który był bardzo dobrym miesiącem, więc oczywiście on nie odbił w całości wszystkiego, tak, z lipca, nie odbił tych gdzieś tam strat, natomiast przynajmniej wyszedł na plus, na zasadzie takiej, że wyszedł na dość duży plus po, po, po sezonie.
Okej, a myślę też, że są takie dni, kiedy pomimo pogody, czy niezależnie od pogody, zawsze jest obłożenie typu majówka, długi weekend czerwcowy, święta, to, to tak czy tak.
Mhm. Tak. Jest obłożenie. Ono będzie, wie pan, no, są rekordowe okresy, w których to obłożenie jest dziewięćdziesiąt pięć do stu procent w różnych lokalizacjach, jeżeli jest bardzo dobra pogoda. Są takie weekendy, w których ono będzie na niższym poziomie, ale ono będzie, bo to nawet niech będzie wtedy pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, jak jest troszkę gorsza pogoda, ale to obłożenie jednak jest, tak?
Mhm.
Nie wiem, mieliśmy gorszą majówkę, później ten weekend czerwcowy już był odrobinę cieplejszy, w związku z tym to obłożenie było lepsze niż na przykład właśnie chociażby w maju.
Ale plus jest wtedy taki, że jest mniej ludzi na szlakach i mniej ludzi we wszystkich atrakcjach turystycznych.
Jest.
I wtedy rozumiem, że właściciel może sobie z dnia na dzień pojechać i korzystać.
Może. Tak. Standardowo, standardowo właściciel zgłasza ten pobyt właścicielski na siedem dni przed, ze względu na to, że my też uruchamiamy różnego rodzaju promocje, w których ten apartament bierze udział.
Mhm.
Natomiast jesteśmy elastyczni i zdarzają się sytuacje, że ktoś zgłosi dwa dni przed i Też jesteśmy w stanie, jeżeli nie mamy żadnej rezerwacji założonej, to jesteśmy w stanie się dogadać.
Okej. Czyli jak szybko potrzebuję odpocząć nagle, to jest taka opcja.
Tak, tak. To jest taka opcja, że można sobie wtedy wyjechać w razie czego.
No dobrze, i teraz jeszcze zostając w temacie pogody, to jaką część przychodów generuje sezon letni, a jaką zimowy? No bo Polanica jest takim miejscem, gdzie w zasadzie mamy cztery sezony, bo mamy i wiosnę, i jesień, która w górach stołowych jest przepiękna.
Mhm. Mhm.
Mamy lato, no taki typowy, gdzie rowery, wiadomo, wycieczki piesze, wakacje, więc rodziny z dziećmi, ale mamy też zimę i Zieleniec, gdzie to jest jedno z niewielu miejsc w Polsce, gdzie praktycznie zawsze jest śnieg, to jest raptem tam dwadzieścia minut od Polanicy.
Jasne. Tak.
I jak wygląda w Polanicy właśnie to obłożenie na, na poziomie sezonowości?
Na poziomie sezonowości to ja może powiem tak y, łącznie, czyli lato, lipiec na sierpień, plus właśnie zima, czyli od, od świąt liczmy ten okres do końca ferii, do tego, czy to będzie nawet pierwszy, bo w tym, w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym one się kończą jakoś na początku marca, więc do okresu tego ferii, czyli wakacje plus y, y, ferie, ten okres zimowy to jest około siedemdziesiąt procent obłożenia, pozostałe miesiące w roku to jest około trzydzieści procent, nie?
Okej.
Czasem zima jest, czasem jest sytuacja taka, że jest to prawie proporcjonalnie, czyli ferie trzydzieści pięć z tych siedemdziesięciu procent obłożenia feryjno-letniego, feryjno-wakacyjnego dzieli się tak, że to jest centralnie po połowie.
Mhm. Tak.
Czasem jest to z przewagą ferii, innym razem, dokładnie, innym razem bywa z przewagą na przykład o, na wakacje, tak?
To już zależy pewnie od pogody.
No to tak jak pan powiedział, jest w Polanicy plusem jest to, że po pierwsze jest Zieleniec, po drugie są góry stołowe, tak? Jest miasto skalne, więc tak naprawdę jest kilka opcji, z których turyści mogą skorzystać, z których gości, goście mogą skorzystać. Druga rzecz, no też dostęp do innych miast, po których tych na Dolnym Śląsku jest okolica bardzo ładna, gdzie niedługo no też będzie Eska otwarta, więc to też powinno wpłynąć na wzrost jeszcze popularności ca- całego tego regionu Dolnego Śląska, w tym właśnie chociażby Polanicy.
No właśnie, bo mamy kilka takich czynników, które powodują, że Kotlina e, na pewno zyska. Jedna to jest właśnie, właśnie Eska, która no spowoduje, że z Wrocławia do Polanicy będzie się jechało no pewnie dobrze poniżej godziny, pewnie czterdzieści parę minut, ale i z Poznania, czy z Opola, czy z Katowic.
Tak. Mhm.
Ta, ta, ta podróż się skróci. Do tego mamy czter, czterosezonowość. Czy już dzisiaj widzi Pani to, że są różnice między górskimi miejscowościami i te, które mają te cztery sezony, na przykład w stosunku do miejscowości nadmorskich, e, które się wyróżniają na plus?
Mhm. Widzę różnicę. Uważam, że jeszcze jest jedna rzecz, która jest taka dość istotna, że Kotlina, wszyscy, bo wszyscy jak jeżdżą w, w góry, tak, to przez lata kojarzyliśmy z tego, że jeździli w Tatry, Bieszczady, one były, Beskidy, one były mocno popularne. Natomiast czasem troszkę było ten region, powiedzmy, Kotliny, bywało różnie na przestrzeni, powiedzmy, tam lat przeszłych. Natomiast ostatnie lata widzimy mocniejsze zainteresowanie regionem. Widzimy też, że to, że zmienia się infrastruktura, że powstają nowe drogi, tak, że powstają też, że są, że jest wyremontowana kolej, szybciej się dojeżdża chociażby z Warszawy do Wrocławia pociągiem. To jest też taka przewaga tego, że faktycznie część turystów zaczyna jeździć też w tą część Polski, tak? Jeździ do Kotliny, bo są wyciągi. Wyciągi narciarskie też dość dużo, dość dużą robotę robią, w szczególności zimą.
No, myślę, że Kotlina zyskuje też dlatego, że część innych miejsc jest mocno już przeciążona turystami, a, a Kotlina i została doinwestowana, bo powstało sporo nowych obiektów, są atrakcje turystyczne, jest uzdrowisko, ale są ścieżki rowerowe, dużo single tracków.
Jest. Tak. Jest. Tak.
I ja też widzę, że dużo osób się przerzuciło, że tak powiem, na tą część, która jest piękna i jeszcze niedoceniona i niezatłoczona.
Zgadza się. Sama Polanica jest też piękno, piękna. To jest uzdrowisko. Druga rzecz, no ta bliskość, ja akurat lubię, mi się bardzo spodobały Góry Stołowe, w związku z tym yy, lubię po nich też chodzić. Yy, I sam Park Zdrojowy jest bardzo ładny, bardzo przyjemnie jest spędzić w nim czas i to nie jest tak, że tylko i wyłącznie jak jest, jak kiedyś były te miasta znane głównie właśnie chociażby z tych takich ośrodków sanatoryjnych, gdzie, gdzie po prostu pewna grupa też turystów przyjeżdżała, tak teraz na pośredniej wieku jest to bardzo różna grupa korzystająca właśnie z uroków Kotliny.
Mhm. Pani Magdo, wielkie dzięki za drugi odcinek i opowiedzenie, czego nasi inwestorzy mogą spodziewać się w Polanicy Zdroju na poziomie inwestycji i liczb. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.